Oto jak prawidłowo gotować golonkę wieprzową. Zwiąż golonki wieprzowe z drewnianymi łyżkami. Umieść w kociołku. Wlej kole. Wodę. Dodaj dwie obrane cebule. Dodaj dwa obrane marchewki, liście laurowe. Ziarna czarnego pieprzu. Gruboziarnista sól. Rozbij czosnek tyłem łyżki, aby oddzielić ząbki. Zanurz w misce z wodą i obierz. Dodaj do kociołka. Gotuj przez godzinę. Odetnij szyjkę dużej plastikowej butelki. Wyjmij golonki wieprzowe z kociołka. Zdejmij ugotowane mięso z kości i pokrój na kawałki. Dodaj kilka drobno posiekanych ząbków czosnku. Pokrojone w cienkie plasterki kiszone ogórki. Drobno posiekana pietruszka. Dopraw solą, czarnym pieprzem. Pokrój masło na kawałki i roztop na patelni. Podsmaż kilka ząbków czosnku. Przecedź przez sito. Polej masłem mięso. Dokładnie wymieszaj. Napełnij naczynie mieszanką mięsną. Włóż do lodówki na 2 godziny. Weź kilka kromek chleba tostowego. Podsmaż na suchej patelni z obu stron. Na talerzu z majonezem dodaj musztardę. Jedną dużą drobno posiekaną czerwoną cebulę, ocet, cukier, czarny pieprz, sól, proszek cebulowy, proszek czosnkowy. Wymieszaj sos. Przygotowanie jest tak proste, że każdy może to zrobić bez potrzeby posiadania szczególnych umiejętności kulinarnych. Po schłodzeniu rolada łatwo się kroi i może być podawana w różnych kombinacjach.